Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Laudetur Jezus Chrystus. Dzisiejszy odcinek YouTube'owy oparty o mój wpis na Twitterze Xie i na podstawie niektórych wybranych komentarzy i z Xa, i pod postem, który wrzuciłem na YouTubie wczoraj. Przyznam, że jestem zdziwiony tym, w jaki sposób ten wpis na Twitterze stał się popularny, bo zazwyczaj bardziej takie społecznościowe, takie związane z kryzysami Kościoła tweety wzbudzają emocje, reakcje, a ten typowo sakralny, liturgiczny, duchowy, katolicki, już na chwilę obecną, a patrzę na zegarek, nie wiem, co się ze mną dzieje, przecież tutaj nie mam tej danej, ma ponad 85 tysięcy zerknięć. I komentarze są przeróżne. Chcę dzisiaj się ustosunkować między innymi do tak zwanych liberalnych katolików, którzy w moim przekonaniu błądzą i próbują nas czasami w sposób niekulturalny i nieładny wepchnąć na swoją błędną drogę. Więc dzisiaj trochę mój komentarz, może też niekoniecznie kulturalny i uśmiechnięty. Coraz więcej parafii przywraca komunijne balaski. Po etapie ich likwidowania w wielu głowach następuje otrzeźwienie. Nie jest to jeszcze trend masowy, ale wielopunktowy kierunek dający nadzieję. Zatem najpierw komentarz jezuity, tak. Jezuity, którego cenię, komentarze księdza Roberta Wawera. Mówi on, pomagają ludziom bezpiecznie uklęknąć, no oczywiście chodzi o balaski, i godnie czekać na kapłana z komunią. Dodatkowo bardzo przyspiesza to rozdawanie komunii, bo kapłan rozdający komunię nie czeka, aż każda kolejna osoba podejdzie i dodatkowo uklęknie. Jeszcze może się przeżegna, ukłoni, wstanie i odejdzie. A teraz komentarz osoby, nie znam pana Kokoszkiewicza, ale wygląda mi na osobę czytającą Tygodnik Powszechny, taki katolik otwarty, nowoczesny, spoglądający na ten konserwatyzm, tradycję, jak na ciemne średniowiecze. Ja o tych osobach swoje myślę, uważam, że oni nie łączą kropek, że czasami ten antropocentryzm tak w nich wybija, że oczywiście mówią o tym, iż Jezus jest na pierwszym miejscu, ale chrystocentryzmu nie widać w tej duchowości. Może coś źle widzę. Pan Kokoszkiewicz, Kościół zdecydowanie potrzebuje dziś jeszcze większego odgradzania się od wiernych i uświadamiania im, jak niewiele znaczą w przeciwieństwie do następców Chrystusa na ziemi. Akurat to mi towarzyszyło, gdy pisałem ten komentarz. Nie no, fantastyczna interpretacja. Bardzo dziękuję za odwracanie kota ogonem. Tacy ludzie, uważam, są hamulcowi, by przywrócić Chrystocentryzm w Kościele. Ja oczywiście napisałem tak trochę ironicznie, no bo ile można z takimi osobami rozmawiać, ale one naprawdę hamują rozwój duchowości w Kościele. Świetna interpretacja. Diabeł z góry kuszenia bije brawo. On też wyrywał różne fragmenty z kontekstu. No i takie przedstawiał, że ci, którym zależy przede wszystkim na wielbieniu Pana Boga, uchodzą za wariatów. Właśnie ten Kościół taki tygodnikowo powszechny, związany również z innymi czasopismami, które liberalizują w Kościele katolickim, robią z normalnych katolików oszołomów. Ale ja widzę, że sporo też osób odpowiedziało panu Michałowi bardzo treściwie. Kompletnie kulą w płot. Balaski to wyraz troski o wiernych, bo ułatwiają im przyjmowanie komunii na klęcząco, a jeśli uświadamiają wiernym, jak niewiele znaczą, to przecież nie w odniesieniu do księdza, tylko w odniesieniu do Chrystusa. Jak zwykle odwracanie kota ogonem. Ułatwienia podczas przyjmowania Najświętszego Sakramentu nazywasz odgradzaniem. Chyba się przepraszam, nie będę cytował, bo jednak trochę mało, mało, mało fajny komentarz do końca napisany. Co? Nie rozumiesz prostego przekazu, że tu o szacunek chodzi do Najświętszego Sakramentu, że po latach odzwyczajania ludzi od klękania przy przyjmowaniu komunii trzeba ich z powrotem do tego nakłonić. Tak, tak, pisze Kokoszkiewicz. Kapłaństwo nie będzie się przecież pchać między motłoch na kościele. Skąd taka interpretacja? Ale później czytam u tych katolików liberalnych tego typu tekst o tym klerykalizmie. Wybaczcie, oczywiście jestem przeciwny temu, że księża się wynoszą, nie wiadomo na jaką przestrzeń wysokości, ale gadać ciągle o klerykalizmie, czyli wycierać sobie gębę teologicznie, kiedy człowiek przywraca godność Najświętszemu Sakramentowi, to jest granie zdartą płytą. Z tymi ludźmi nie idzie rozmawiać, już powoli nie ma z nimi żadnej osi porozumienia. Bliskość, budowanie wspólnoty, na co to komu? Dzieci na ołtarzu? Won, część duchownych zachowuje się jak posttrydenckie sieroty, które nie rozumieją, że mają być dla ludzi, a nie odwrotnie. Sorry, ale co mnie z panem Kokoszkiewiczem łączy? Rzeczywiście powoli będzie tak, że jak takim ludziom nie odpowiada troska o Najświętszy Sakrament, głoszenie Słowa Bożego, to sobie niech wybierają parafie, które lewakują. Podejrzewam, że to musi wymrzeć śmiercią naturalną, bo patrzę na to, jakie zgniłe owoce takie poglądy przyniosły na Zachodzie i widzę, jak konserwatyzm w młodych umysłach się budzi. Ci ludzie, którzy wracają do tradycji, nie wypisują, nie wygadują takich głupot, ale takich panów Kokoszkiewiczów jest jeszcze trochę w naszej ojczyźnie i to niestety wśród młodych księży, bo tym bardziej ten mainstream kościelny takim głupkowatym wypowiedziom sprzyja. Sorry za takie teksty, że to głupkowate, że to naiwne, ale no już brak mi sił, no ile można merytorycznie rozmawiać? No nie da się, jak sami widzicie.
Tak, u mnie przywrócono balaski i Komunia Święta na klęcząco, zasadniczo dla wszystkich, przy tych balaskach, a nie procesyjnie. Balaski komunijne, no niektórzy nie wiedzieli, że ten przyrząd się tak nazywa. Chwała Bogu, słuszne podejście. U mnie niestety nie było i nie ma. Komunia Święta, wyłącznie na kolanach. Oczywiście dla tych, którzy uklęknąć mogą. Dawno, dawno temu, parę miesięcy temu, nagrałem pewien odcinek YouTube'owy o tym, jak ważna jest postawa klęcząca. Jakby co, link do tego odcinka pod tym filmem, więc jak ktoś nie obejrzał albo zapomniał, o czym mówiłem, jak ważna jest postawa klęcząca, odsyłam do tego nagrania. No i jakiś Warcisław, oczywiście znowu ta zgrana płyta. Z całym szacunkiem, ale dający nadzieję na co? Bo moim zdaniem zacieranie barier pomiędzy kapłanami a wiernymi leży bardzo w duchu nauki Jezusa. A przywracanie tych barier będzie powodować przepływ wiernych z Kościoła katolickiego do kościołów protestanckich. Nie sądzę. Moim zdaniem wzajemne zbliżenie kapłanów i wiernych wzmacnia ducha wspólnoty Kościoła, co jest chyba bardzo zgodne z nauką Jezusa i sprzyja rozwojowi religijności całej wspólnoty. Znów zgrana płyta. Jak ktoś czyta Tygodnik Powszechny, nie wiem, Przewodnik Katolicki niestety również, jakieś więzi czy znaki obecnie, to takie farmazony głosi. Jakoś nie widzę odgradzania się od wiernych świeckich. Idę do salki, z nimi, nie wiem, piję kawę, herbatę, czasami wyjeżdżamy rowerem na jakąś pielgrzymkę. Normalnie rozmawiam z ludźmi, przychodzę do zakrystii, po mszy rozmawiamy, ale kiedy dzieje się msza święta, to jest Golgota. Ludzie aż pragną, żeby balaski się pojawiły, żeby mogli uklęknąć. Bo wiele osób bez balasek mówi, ja bym uklęknął, uklękła, ale się boję, że nie wstanę, więc jak ja mam się stresować tym, że będą musieli mnie podnosić, no to niech mi Pan Jezus wybaczy, że będę w postawie stojącej przyjmował Najświętszy Sakrament. To jest odwracanie kota ogonem. To jest granie tym tematem klerykalizmu, ale w tak nudny sposób, który został już wielokrotnie podważony, że głowa pęka. No jak ma się z nimi rozmawiać? Idźcie sobie już do tych parafii liberalnych. Twórzcie sobie swoje parafie i odczepcie się od pozostałych. Być może przychodzi już taki moment, że będą parafie nie terytorialne, ale personalne. Zapisujesz się tam, gdzie widzisz, że idziesz do zbawienia. Jak wam się wydaje, że w taki sposób idziecie do zbawienia i oczyszczacie Kościół z tego jakiegoś wymyślonego przez was klerykalizmu, oczywiście swoją drogą ja też jestem wiele razy zdenerwowany, jak księża czy biskupi noszą się nie wiadomo jak. Ale sorry, a wierni świeccy tak nie mają? Ile widzę pychy i próżności? Na przykład wśród ludzi, którzy przyjmują Pana Jezusa na rękę. To już nie mogę mówić o, to już nie jest klerykalizm, ale świeccalizm. Też będę cały czas gadał taką zgraną płytą, że uważam, że ci, którzy przyjmują na rękę, są pyszałkami i ludźmi próżnymi. Mogę tak? Czemu nie?
A tak swoją drogą, czy nie zauważacie, że granie owym klerykalizmem prowadzi ostatecznie do podważania sakramentu kapłaństwa? My mamy 7 sakramentów. Wśród nich jest małżeństwo i kapłaństwo. Dzisiaj próbuje się zrównać małżeński, sakramentalny związek także ze związkami partnerskimi. Nie, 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 nie. Nawet teologia wykrzywiona, liberalna chce nam pokazać, że z kimkolwiek jesteś związany, czy z własnym odkurzaczem, czy z chomikiem, no to powinniśmy ciebie szanować, możesz przyjmować komunię świętą ze spokojem, my ciebie nie osądzamy, ważne, żebyś się źle nie poczuł. Tymczasem jest sakrament małżeństwa. To samo zgranie zdartą płytą o klerykalizmie ostatecznie ma podważyć sakrament kapłaństwa. To nie jest tak, że ja jestem lepszy od kogoś, kto kapłanem nie jest, ale sorry, sorry. Ja wiem, jaka jest tożsamość kapłaństwa i nie wyrwiecie mnie z tej treści, jaką kapłaństwo niesie. Tęsknię za tą formą przyjmowania Komunii Świętej na kolanach, przed tymi balaskami, które często pokryte były białym, wykrochmalonym i haftowanym pięknie nakryciem. My w parafii u brata Alberta mamy takie obrusiki i wiem, że coraz więcej parafii również takie obrusy przywraca. W mojej parafii były, ale nie były używane. W tym roku podczas kolędy zapytaliśmy nowego proboszcza, czy nie mógłby umożliwić wiernym przyjmowania Eucharystii na kolanach. Od 2 miesięcy balaski są w użytku. Cała masa wiernych przyjmuje w ten sposób Eucharystię. I bardzo fajnie, nie będzie biegania po prezbiterium. Słuszne spostrzeżenie, szacunek dla Eucharystii.
Bardzo wiele osób dziękuję mi za błogosławieństwo, które zazwyczaj jest na końcu każdego odcinka. Cieszę się bardzo, że dla Was to jest ważne. A ja lubię sam od siebie błogosławić, przekazując oczywiście nie swoje, ale Jego błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty, wszystkich, także tych, z którymi się w tym odcinku totalnie nie zgadzałem.